Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Królestwa Ojców Nerdów, komiksowych opowieściach. Dzisiaj mam do przedstawienia Wam najnowszą pozycję od Egmontu ze świata DC, gdzie tajna tożsamość Supermana zostaje ujawniona. Prawda ujawniona. Superman. Superman to bohater, który nosi na barkach bardzo wiele odpowiedzialności za wszechświat, za rodzinę <laughs> w tym nowym ujęciu DC i za właściwie za cały wszechświat. I to jest bardzo trudne brzmienie. I Superman, prawda ujawniona, to ni mniej, ni więcej, tylko komiks obyczajowy, w którym Superman ujawnia w końcu swoją tajną tożsamość, czyli Clarka Kenta. Wywołuje to reakcję różnych środowisk, od Ligi Sprawiedliwości, od różnych przedstawicieli galaktyki i całego wszechświata, po rodzinę, po Perego, czyli jego redaktora naczelnego i po Lois Lane. Więc mamy tu całą kaskadę, całe połączenie reakcji pozytywnych, negatywnych, jeśli chodzi o ujawnienie tajnej tożsamości. No, kiedyś to musiało nastąpić, że Clark Kent, czyli Superman, zdjął okulary i ujawnił wszystkim, że jest kim jest. Bardzo sprytnie jest pokazany zabieg, jeśli chodzi o farmę rodziców Clarka. Tutaj z pomocą jak zawsze przychodzi Batman, więc są bezpieczni. Jeśli chodzi o stronę graficzną, jest bardzo zróżnicowana. Ja nie do końca ją łapię, ale są ludzie, którym się to podoba. Są bardzo różne style graficzne. Są takie panele, które naprawdę ujmują, jak choćby ten. Zobaczcie. A i są też takie jakieś ciemne, których ja w ogóle nie jarzę, no nie bardzo, no choćby taki, tak? Rozmowa Diany i Bruce'a Wayne'a na temat tego, że Clark właśnie, czy Superman powiedział o swojej podwójnej tożsamości. Druga rzecz, jeśli chodzi, dlaczego to jest obyczajowy komiks, ponieważ też tu jest pokazana krótka bądź krótka. Ja wspominałem w poprzednim podcaście, wideokaście o tym, że trochę nas opisy z tyłu oszukują, ponieważ jest tu bardzo świetna historia pokazująca relację Robina i Superboya Jona, czyli syna Supermana. Po powrocie Jona z kosmosu, kiedy z dziadkiem wyruszył na chwilę, okazało się, że nie było go 10 lat i dojrzał. I przede wszystkim jest większy, wyższy od Robina, czyli Damiana Wayne'a, który nie do końca potrafi sobie z tym poradzić. Ale koniec końców fajnie tu jest pokazana relacja tych dwóch chłopców i tak naprawdę wielka przyjaźń Opierająca się nawet, można powiedzieć, na swego rodzaju miłości braterskiej, tak? Gdyby byli z jednej matki, z jednego ojca. Ja generalnie polecam ten komiks. Jest troszkę inny. Jest oczywiście w tle gdzieś są konflikty galaktyczne, choćby z Mogulem, pokazuję Wam. Ale przede wszystkim głównym aspektem, jeśli chodzi o ten komiks, to jest reakcja całego świata, wszechświata na to, co usłyszeli od Supermana. Więc jest to bardzo ciekawie pokazane. Jak widzicie, jest pełno też takich paneli pokazujących gremium, od właśnie Ligi Sprawiedliwości i Przyjaciół po ludzi zebranych w redakcji Daily Planet. Polecam ten komiks. Generalnie polecam, ale nie nastawiajcie się, że tu jest jakaś akcja, nie wiadomo co się dzieje. Jest to bardziej też rozterka wewnętrzna Supermana i Clarka i Kenta. Jest dużo właśnie takich paneli graficznych dotyczących Clarka Kenta jako reportera, jako kogoś, kto w tej chwili nie musi się kryć. On tylko właściwie już tylko z przyzwyczajenia będzie te okulary nosił i garnitur. Ale ma świadomość tego, że ma na sobie odpowiedzialność za rodzinę, za wszechświat, za całą ziemię. I w tym duchu radziłbym Wam przeczytać Supermana Prawda Ujawniona. To jest najnowsza propozycja z DC Comics na polskim rynku dzięki Klubowi Świata Komiksu. Jak zawsze bardzo dziękuję za udostępnienie tej świetnej pozycji do recenzji. Szanuję, nie mówię wow, ale warto się z tym zapoznać. Także słuchajcie, polecam serdecznie. Zapraszam Was niebawem na kolejny odcinek z Królestwa Ojconerdów komiksowych opowieści, bo będzie absolutnie ciekawie, zresztą jak zawsze. Trzymajcie się, zdrówka, hej!